Rozpoczynamy, mam nadzieję, ciekawe spotkanie. Piłka uderza sędziego. Pandew. Sebastian Kehl teraz. Mekon. Pandew. Groźnie, ale zdążyli na czas. To znaczy, przepraszam, Milito. A teraz Eto'o. Oddał strzał głową. Niestety, niecelnie. Pewna interwencja i przejęcie piłki. Pandew. Sneijder teraz. Bezpardonowe wejście, ale skuteczne i czyste. Znów jest przy piłce.
Świetnie naprawił swój błąd.
No szkoda, nie udało się opanować piłki. Eto'o teraz. Milito. Kehl. Dobrze podał. Ładna akcja. Oddaje strzał, ależ spudłował.
Źle przyjął piłkę i nieczysto strzelił.
Javier Zanetti. Pandew. Teraz Sneijder. Milito. Teraz Kehl. Błaszczykowski. Przechwyt, ale nie opanował. Kehl. Jest przy piłce i może dośrodkowywać. Za szybko stracili. Sędzia nie... Był faul i rzut wolny. No, znakomicie przerwał tę niebezpieczną akcję obrońca. Arbiter pozwala grać. Mieli przywilej korzyści, ale jednak będzie rzut wolny.
O, ładnie to zrobił. Dobrze teraz wyłuskali piłkę rywalowi. Milito. Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował. Wiesz, Włodek, że aktualna pojemność San Siro po ostatnich pracach remontowych wykonanych w roku dwa tysiące trzecim wynosi osiemdziesiąt pięć tysięcy siedemset miejsc.
Dużo, ale muszę powiedzieć, że na San Siro najbardziej mi się podoba ten charakterystyczny dach, uważany za jeden z najbardziej urzekających w świecie.
Ładny atak skrzydłem, no i może dośrodkowywać. Nieudana akcja. Ryzykownie, ale udanie. Mekon, Pandew, Sneijder, Cambiasso. Piłka wychodzi na aut bramkowy i będzie wznowienie od bramki. Tracą piłkę. Sneijder. Wesley Sneijder prosto do przeciwnika. Błaszczykowski. Nieporozumienie i strata piłki. Błaszczykowski. Cambiasso. Przegrał ten pojedynek obrońca, no i napastnik przy piłce. Pandew. Świetnie urwał się teraz napastnik obrońcy. Dośrodkowanie. I będą mieli rzut rożny. W ostatniej chwili przejęli. No i Sneijder. Milito. Wygrywa pojedynek z obrońcą. Dobrze dograł. No, dobry odbiór po stracie piłki. Ładnie dograł. Jest szansa! Niewiele brakowało. Ach, ale sztuczka techniczna. Koniec pierwszej połowy. Przypomnę, mamy remis. Ej, jakim się nie chce.
A nawet gdy ktoś ich podłechce, to nadal im się nie zechce.
Witamy Państwa po przerwie i zaczynamy. Inter przy piłce. Błaszczykowski. Wspaniale przechwycił. Pandew. Jest dośrodkowanie. No, nie mogą się przebić. No i Kel. Sahin. Walter Samuel przerywa akcję przeciwnika. Teraz Lucio. No i Eto'o. Zdążył w ostatniej chwili.
Oszukał obrońcę.
Jest miejsce, żeby dośrodkować. Skutecznie dograł do kolegi. No nie, to nie mogło zaskoczyć bramkarza. Nie musiał się nawet ruszać. W ostatniej chwili, ale udało się przejąć.
Che il negozio ufficiale del club vende magliette e pantaloncini in saldo con sconti fino al venticinque per cento.
Rzeczywiście dobre podanie. Czy to wykorzysta? Nie wykorzystał szansy i wciąż remisowo. Eto'o. Niełatwo odebrać mu piłkę. No i Omoyela. No i Sneijder. Dograł w pole karne. Spalony? No tak decyduje arbiter. Ale jeśli tak, to minimalny. Nowy gracz na boisku. No i nadzieja na to, że to on może odmienić przebieg tego spotkania. Wciąż remisowo. Piłka trafia do przeciwników. To nie było udane podanie. Kolejny raz w tym spotkaniu. Cambiasso. Złe krycie i napastnik będzie miał szansę. I za moment gra zostanie wznowiona z rzutu wolnego. Trener decyduje się na wzmocnienie linii napadu. To wyraźny sygnał, że remis go nie interesuje.
Ciekawe, że
Ależ pięknie złapał ten strzał z rzutu wolnego.
skuteczna interwencja.
Piłkarze Interu będą dalej się bronić. Rzut rożny dla rywala. Pandew. Milito. Lucio. No i przejęli w ostatniej chwili. Sahin. Mija obrońcę.
Dobra wrzutka w pole karne, może być groźnie. Chciał chyba trafić tym strzałem jakiegoś kibica na trybunach. Pandew po raz kolejny zwycięsko wychodzi z indywidualnego pojedynku. Cambiasso. Przy piłce Eto'o. Próba odbioru piłki wślizgiem. Teraz Owomoyela. Czy to wykorzysta? Ależ był blisko!
Dosłownie centymetry nad poprzeczką.
No, udało się przejąć. Pandew, no i Snyder. Robert Lewandowski. Piłka wciąż w grze. Dostrzegł partnera. Nie udało się. Znalazł się na czystej pozycji. Out. Za chwilę rozpoczną od rzutu. Owomoyela. Milito. Łatwa strata. Nie dał się oszukać. Wyczekał bezbłędnie.
Wyśmienita interwencja, znakomita.
Ależ teraz świetnie wypiąstkował tę piłkę. Dobrze teraz przejęli obrońcy. Nie dał się nabrać Lucio. Wspaniale, brawa teraz dla obrońcy.
Słabo gra w obronie.
Próbował, ale nie udało się. Kto wygra? Wciąż remisowo. Ryzykowna, ale udana interwencja.
L'arbitro ha segnalato due minuti di recupero.
Ładne zagranie. Bramka w końcówce dająca im prowadzenie. Jaka radość! I mamy powtórkę bramki dającej prowadzenie drużynie Interu w tym spotkaniu.
Niewiele pozostało do końca meczu. Muszą obronić tę przewagę.
No myślę, że to była chyba decydująca bramka w tym spotkaniu.
Trafić w takim momencie, co za dramaturgia, teraz będzie im ciężko odrobić straty.
Ależ okazja! Brawo! Gol!
Nie po raz pierwszy w tym meczu potwierdzają swoją dobrą postawę.
Teraz nikt już nie powie, że ma wątpliwości, komu należy się zwycięstwo. Nowy zawodnik na boisku to zawsze szansa na odmianę gry drużyny, która właśnie przegrywa. Do końca drugiej połowy już niewiele.
Al novantaduesimo minuto, il numero
Mecz właśnie się zakończył. To był ładny, ekscytujący spektakl. Szkoda tylko, że w wykonaniu jednego zespołu.
Czasami mówią o takim meczu, że to był one team show albo może one way ticket.
Ale dla drużyny przyjezdnej. Dziś już się z Państwem żegnamy. Za uwagę dziękuję bardzo Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.